Dzień dobry. Dzisiaj zniszczymy święta. Nie, to, to miało wyjść jakoś tak, wiecie, fajnie, poważnie, że, że niby taki fajny jestem. W ogóle wyglądam jak nerd, bo się nie ogoliłem. A kto chce, żebym się ogolił, niech zostawi łapkę w górę, a kto chce, żebym się nie ogolił, też może zostawić łapkę. Wszystko działa i dzisiaj będziemy po prostu złym Mikołajem. Pozabijamy sobie trochę ludzi. Dzisiaj też klawisze, to nie jest jakieś trudne poruszanie się. Musimy wziąć od niego broń. I co dostaliśmy? Dostaliśmy złote, złote digle. Okej, i musimy zabić po prostu y, ludzi. To jest wszystko. Musimy pozabijać jak najwięcej osób. No i nie mogą tutaj nam zabrać prezentów z, mm, z naszej kubki tutaj z prezentami, ponieważ wtedy przegramy. Musimy jak najszybciej zabić ich i zmieniać broń. No znowu dostałem jakieś kurde gówno, co to jest? Rewolwer? Nie no, rewolwer też nie jest zbyt dobry, ponieważ tych większych, ponieważ jak widzicie są ci mniejsi i ci więksi, są tacy, wiecie, bardziej napakowani i są ci też mniejsi. Uuu, dajcie mi prezent, Mikołaju, daj mi prezent. Powiedziałbym coś, że na przykład Mikołaj nie, no ale nie mogę tak powiedzieć na odcinku, bo mnie zlinczujecie. No dobra, przegrałem, to już nawet nie ma, nie ma sensu, dostałem strasznie same bronie. Teraz mamy jakiś machine gun, nie, to jest P dziewięćdziesiąt. Typowy gracz C S A by się tu ucieszył. Pamiętajcie, że oni z boków wychodzą jakby. Teraz miny, jak miny działają? Aha, mogę sobie po prostu miny postawić, na przykład postawię sobie tu, no i wybuchają, nie na raz. O Jezu, jakie to jest G za przeproszeniem, jak nie na raz. Ale możemy postawić sobie miny gdzieś tutaj, tutaj, tutaj. Skąd oni wychodzą? Oni po prostu wylatują z góry? Skąd wy się bierzecie? Skąd wy się bierzecie? Naprawdę, ale chyba już nie będę miał zaraz prezentu. Jakiś na przykład karabin maszynowy albo coś w tym stylu. No dobra, zobaczymy, ile będziemy mieli punktów na sam koniec. Chociaż te digle są spoko, bo nie, właśnie też nie zabijają wszystkich naraz. No i to jest ten minus. Daj mi broń. Co teraz dostaliśmy? Grenade Launcher. Jak coś jest tu około piętnaście broni, więc nie jest tak źle. Jak ten launcher działa? O kurde, ale to jest mocne. To chyba długo nie wymienimy tej broni. Też jakoś spowalnia tych... Te dzieci? Nie, te, te białe dzieci są wolniejsze od tych, tych żółtych, czy można tak nazwać. Czyli no w sumie Azjaci, Chińczyki tam, kurde, w tych fabrykach. Dobra, Igor, są święta, nie czas na takie żarty, dobra. Laser Life. I to jest lepsze od Plasma Gunu, to się odbije od ścian. No i to mi się podoba, zobaczcie, stoję w jednym miejscu i strzelam jakby mm, po boki, nie? W prawo i w lewo. No i to jest easy do rozwalenia, zobaczcie, ja będę miał punktów, o kurde, ja będę miał punktów, ale nie, już jest, jest coraz ciężej, jest coraz ciężej. Strzelam w dwie strony, ile mogę, ale jest coraz ich więcej, coraz większe fale są tych ludzi. Dzieci potrafią być, kurde, naprawdę nachalne. Dobra, skończyła mi się broń, to już przegrałem w tym momencie, chyba że dostanę coś, no nie, no dostałem shotguna. No tak średnio trochę. No i dostałem A K czterdzieści siedem na sam koniec. Dobra, do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka i zmieniamy gierkę, ponieważ mam dla was kilka gierek przygotowanych dzisiaj. Tak, wiem, właśnie się skapnąłem, że miałem na ekranie Myszkę. Ja tego też nienawidzę, jak się ogląda. Przepraszam was, ale to wiecie, no możecie mi to wybaczyć, że święta są, dobra? O nie, kończy mi się amunicja, będzie ciężko, <laughs> będzie ciężko. Już jest ciężko, ale teraz ukradną mi chyba wszystkie prezenty. No jest koniec, zobaczmy, co jeszcze dostanę na koniec. No, M cztery A jeden, czyli tu też tak C S-owo, że tak to nazwę. O nie, dostaliśmy ten pistolet głupi, już jak to jest słabe. No nie, no teraz to przegram na pewno, już nic nie mogę zrobić. Kradną mi prezenty. No nie, ten laserowy pistolet, mimo tego, że się odbija od ścian, dużo zbytnio nie robi. No zobaczmy, czy dostanę jeszcze coś fajnego. Dostałem Digla, a Digl raczej dużo tutaj nie zdziała. Także tak. osiemset cztery. Nie było tak źle. Teraz mam Renifera. Fajnie wygląda miniaturka. Zobaczymy, na czym to polega. Mam nadzieję, że będzie to ciekawe, więc klikamy. I co tutaj robimy? To jest tu, musimy to zabijać. Aha, musimy zabijać prezenty. Aha, i, i co? To, ty, to tyle? Jesteśmy super Reniferem, jesteśmy Rudolf, lasero oczy, no nie wiem, musiał wziąć jakieś piguły od Santa Clausa wcześniej, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale zobaczymy, jaki będziemy mieli score. No tego się nie spodziewałem, muszę przyznać, że tego się nie spodziewałem, że coś takiego zobaczę w tej grze. No uznałem, że fajnie, Renifer, który lata na rakiecie, to będzie ciekawa gra. E, także, no, nie jest tak źle. trzydzieści dwa. Tutaj też możecie napisać, czy pobiliście mój rekord w pierwszej, drugiej, trzeciej. Ale no... Co, co... Ja rozumiem, że mogę na Facebooku to szerować, ale na ostatnią grę dzisiaj mam dla was coś fajnego, ponieważ jest to Christmas Thief, czyli będziemy złodziejem świątecznym, że tak to nazwę. Na czym polega ta gra? Musimy sobie biec. I tyle. Dobra, już dostałem na samym początku, ja to jestem mistrzem takiej gry. Zobaczymy, jak nam teraz to pójdzie. Mam nadzieję, że dobijemy co najmniej te dziesięć tysięcy. Pamiętajcie, zbieracie sobie serduszka, no i nie dotykajcie niczego, co jest tutaj naokoło. Tak, wybrałem, kurde, kilka gierek. Kurde, te elfy rzucają śnieżkami. Nie wiem, czy to w ogóle widzicie na YouTubie, bo to jest takie małe. Prezent daje prezent, a prezent daje punkty, a to daje nam jednorazową osłonę, jakbyście się pytali. No i dobra, lecimy do przodu. O kurde, ale to przyspiesza. Dostajemy też ciastko. Co daje ciastko? A, teraz mogę wszystko rozwalać, tylko ile ono trwa? Tego nie widzę, a to jest na samym dole, a mam, kurde, wiecie, powiększone na tyle, że, że, że nie widzę, co się dzieje. Renifery! Też mnie zabijają! Ostatnie serce, zobaczmy, do ile nam to wszystko dojdzie. Zobaczmy, zobaczmy, o kurde, dwadzieścia jeden tysięcy osiemset trzydzieści jeden. Taki jest mój wynik. Na co? Wy piszcie w komentarzach, może jak chcecie wasze wyniki. No a przede wszystkim wesołych świąt, bo to już jest ostatni odcinek do świąt, a później zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze raz, łapa w górę, komentarz i subskrypcja tego kanału. No sorry, że dzisiaj jakoś, nie wiem, świątecznie nie mam żadnej czapki czy, czy, czy coś. Mogę wam okulary tak założyć. Może będzie bardziej zabawnie na tym filmie. <laughs> Wesołych świąt i naprawdę fajnych prezentów. To wam przede wszystkim życzę. Na razie.